Siemaneczko, ja jestem PPJM Games. Witam na grze Farming Simulator 22. Dzisiaj zajmiemy się zbiorem soi. Lecimy. Na początku odcinka zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza i życzę miłego oglądania. Ogólnie objechałem sobie naokoło i powiem szczerze, z tak małego pola, też może nie małego, ale niepozornego, bo na moje pierwsze wzbudzenie. Moje pierwsze wrażenie takiego pola było, że nie będzie tego dużo wysypało, a już mamy 11 398 litrów po przejechaniu naokoło. Więc naprawdę ładnie. Myślę, że te dwa przyczepki praktycznie powinny być pełne. Przejechałem sobie naokoło, żeby wiecie, najgorsze te wyrwy, można powiedzieć, wyciąć, żeby nie było tego problemu na odcinku. Nigdy nie lubię zaczynać takich rzeczy na odcinku. Wolę sobie właśnie przed odcinkiem chociaż naokoło obkosić, żeby miało to ręce i nogi. Stan konta 24 tysiące, nieźle. Dzisiaj co jeszcze muszę zawczasu sobie zrobić? Idziemy sobie na pociągi. Czemu? Gdyż mam do sprzedania, proszę Państwa, mamy pszenicę. Pszenicę z, co jeszcze mam? Słonecznik. Więc trochę tego będzie do sprzedawania. Dobra, lecimy, dopóki pociąg nie przyjedzie, to lecimy, wiadomo, dalej kosić. Musimy sprzedać. Muszę troszeczkę zainwestować pieniędzy znowu. Wiadomo, jak to powiedzieć, co roku. No i tak sobie przepnę się, niezależnie, bo i tak to będzie wszystko ładnie wykoszone. Tylko musi być, tam wiecie, wstępniaczek musiał być zrobiony, wiedzieć mniej więcej, jaki ten tonaż jest. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego pola, że naprawdę tak fajnie oddaje. Kosimy na razie tą stronę. Tamtej strony na razie nie będę wykaszał, zobaczymy. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo. Po prostu o. Wszystko pięknie. Kasa znowu zainwestowana. W poprzednim odcinku kupiliśmy panele fotowoltaiczne, można powiedzieć. I znowu kasa jest dość płynna. Więc ja się bardzo cieszę z tego powodu. Mamy cały czas ten dobrobyt w pewnym tego słowa znaczeniu. Z tego względu, że 20 tysięcy przychodzi nam z samych takich źródeł odnawialnych, tak to ujmę. <clears throat> Na początku jeszcze tak chciałem powiedzieć, jeśli będą jakieś problemy związane z ścinką, musicie wybaczyć. Lekko komputer nie domaga, ale na razie jedziemy bez problemu na tym kompie w miarę możliwości.
No widzę, że tam troszeczkę spadają lekko FPS-y, ale mam nadzieję, że aż tak mocno to nie będzie cierpiało to na nagraniu. I tak, sprzedajemy pszenicę. Jej zostało 187 tysięcy. Owies został na tym i słonecznik. To jest sprzedawane, proszę Państwa, w tym odcinku. Nie wiem, chyba coś jeszcze było, ale już nie będę zgadywał co. W sumie na silosach. Coś wywoziłem chyba jeszcze, prawdę mówiąc. Ale nie mogę sobie przypomnieć, co dokładnie. Więc tutaj musicie wybaczyć, tak muszę wjechać. Ale to tak jest wszystko moje, więc summa summarum jest dobrze. Zrobimy tak. Żeby to było ładnie zrobione, to przejdziemy sobie tak w jedną i w drugą stronę, żeby mieć ładniejszy poprzeczniak do równego zrobiony. Myślę, że będzie chyba elegancko, tak. Powinno być elegancko. Fajnie. Na pewno trochę kasy zarobimy. Mógłbym sobie pracownika pożyczyć, ale tego nie chcę. Na chwilę sobie wsiądziemy do pociągu, czy na koniec odcinka. Na razie mi się z tym nie śpieszy, bo i tak pieniądze będą zainwestowane dopiero prawdopodobnie typowo gdzieś na zimę. Zima, wiosna, w tych przedziale. A chcę trochę te zboże sprzedać, bo te saldo niby nie jest małe, ale co jeszcze zrobiłem poza odcinkiem, bo tego nie powiedziałem. Skosiłem ten słonecznik w końcu. To jest tak, wszystko, cały słonecznik jest przerobiony. I zobaczcie, zrobiłem jedno, powiem szczerze, takie pole, które nie spodziewałem się, że mi się uda zrobić. Naprawdę gigantyczne pole. Jak widzicie, bo to wapnowanie to znaczy, że jest wszystko porobione, połane, powiększone. Praktycznie do granic możliwości te pole jest zrobione. Tutaj tak samo 31 jest powiększona. Oczywiście wapnowanie jeszcze, wapnowanie będzie mi czekało, dlatego więc muszę mieć pieniądze na to, <laughs> żeby kupić to wapno, bo tam no raczej dwa, powiedzmy rozsiewacze moje nie wystarczą na pewno do tego, a 6000 potrzeba na jeden wózek, więc muszę mieć naprawdę zapas pieniędzy, żeby braku laku nie dobierać kredytu. Jeśli mogę coś sprzedać, no to tak robimy. Więc nie jest to wcale źle. Wiadomo, zaraz będzie praktycznie, można powiedzieć, przewinięcie czasu i nie te pieniądze, ale jednak trzeba to zdobyć, zrobić, trzeba sprzedać i mieć to wszystko załatwione. Miał być zimowy odcinek, ale nie wiem, czy będzie.
Nie będę oczekiwał, bo nie będę do sprzedawania praktycznie nic, ponieważ wracając do słonecznika, mam tylko 40 tysięcy do słonecznika, ale to jest spowodowane tym, że proszę Państwa, to jest olejarnia i jest włączona i mamy wszystko zasypany cały słonecznik na full, więc gdyż ponieważ dlatego nie ma słonecznika u mnie w powiedzmy tak zwanym arsenale. I w sumie po co miałem sprzedawać słonecznik teraz, jeśli mogę go przetworzyć, tak? I mieć dużo większą kwotę zarobku niż bez tego przerobienia, tak? Bo słonecznik w ogólnym rozrachunku też nie jest takiej złej cenie, no jest 2700 w tym momencie, ale, olej, to jest słonecznikowy jest za 6600 w tym momencie, więc praktycznie można powiedzieć, że poniżej piątki prawdopodobnie nie schodzę w ogóle przy sprzedaży słonecznika, oleju słonecznika, więc wolałem w tą stronę iść niż przeciwną, można powiedzieć, <clears throat> żeby po prostu móc sobie na spokojnie to ogarnąć. Czy to pójdzie na przetwórstwo, poszło na przetwórstwo z tego względu, że chciałem raz, drugi, trzeci albo czwarty raz nasypać tą olejarnię praktycznie na full, chociaż jedną rzeczą. Sobie rzepaku oczywiście nie posiadałem, więc musiałem czymś nadgonić, więc ten słonecznik naprawdę fajnie wyszedł, bo chyba summa summarum powinien w tym sezonie i tak typowo być słonecznik. W przyszłym roku tak samo trzeba nie zrobić, że słonecznik i rzepak będzie szedł właśnie na przetwórstwo. No ale to zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, bo patrząc na moje areały, powinno być dobrze, ponieważ w tym sezonie wiosennym, który będzie, to pola będą właśnie tutaj słonecznik, tu słonecznik i tu słonecznik. Na pewno tu nie ma polotu, moim zdaniem, pod te pole, które tu będzie teraz owsem zasiane, bo to z kolei tutaj wszystko będzie zasiane owsem. Tutaj nie wiem, zobaczymy, może kukurydza na ziarno. Chyba na pewno będzie zasiana kukurydza na ziarno z tego względu, że nie mam co tam zasiać, powiedzmy, a tam był owiec, nie chcę owsa po owsie siać. Jest tych upraw dużo, więc bez sensu mi jest kombinować i cudować. Bo ogólnie patrząc, niby tych pól dużo jest, ale po moim ogólnym rozrachunku tego dużo nie ma. Bo po powiększeniu wszystkich pól, no tak dużo tego nie ma. Tu ma być... A nie, tu będzie sorgo, przepraszam, 28 to będzie prawdopodobnie sorgo. A tu będzie kukurydza na ziarno. Dobra, już mi się przypomniało. Znaczy kukurydza ogólnie, bo tam będzie i na kiszonkę i na ziarno. Tak, dobra. Już mi się przypomniało, bo tam jest ta łąka, można powiedzieć. I tam właśnie będzie zrobione Kukurydza na kiszonkę, jak i zarówno na ziarno. Więc może być ciekawie w tym sezonie, moim zdaniem, przynajmniej finalnie. Powiem tak, fajnie, elegancko, ładnie się tutaj sypie ta soja. Naprawdę jestem pod pełnym wrażeniem potencjału tego iż zboża, więc naprawdę może w zasadzie dwa zestawy, ale na pewno ta półtora przyczepy będzie, przynajmniej powinno być. O, bo jeśli przejechaliśmy w jedną, drugą i z powrotem w tamtą stronę, no to będziemy wykaszać na pewno te 25, 25 jedna przyczepa, do tego nie będzie jeszcze jakieś 14, powiedzmy w przybliżeniu, to będziemy około 400 tysięcy litrów będziemy mieli właśnie soi. To by mnie właśnie bardzo cieszyło. Bo wiadomo, soja jest naprawdę najbardziej opłacalną chyba uprawą, znaczy może uprawą według ceny, bo o ilości to można powiedzieć wiele. Za chwilę, jest 4300 w tym momencie, mógłbym sprzedawać, ale soję sobie zostawiam, niech sobie poleży. W razie braku laku będę sobie sprzedawał w późniejszym czasie, ale jak wspomniałem, może zimowy odcinek, wtedy w zimowym odcinku będziemy sprzedawać, bo mam plan na zimowy odcinek. <clears throat> Będzie się powielał, bo nie powiem, bo będzie się powielał z paroma tutaj akcjami, no ale jednak muszę to zrobić, żeby do końca tygodnia mieć te odcinki ponagrywane, znaczy względem takim, żebym nie musiał siedzieć nie wiadomo ile czasu później w tygodniu, jeszcze do końca tygodnia będzie został tylko piątek i sobota, a w niedzielę muszę mieć czas, żeby przygotować tego save'a na kolejny tydzień w pewnym sensie. Więc naprawdę teraz można powiedzieć, że nagrywam na bieżąco odcineczki, więc to trochę jest nurtujące teraz to, że trzeba takie rzeczy robić, ale jednak chcę tą serię ładnie teraz pociągnąć. Dobra, wsiadamy sobie do pociągu, mogę sobie jeść? Mogę. Odpalamy, mamy tak pszenicę tutaj, a rzepaku troszeczkę mamy. Więc tak, lecimy pszenica. Pszenica niech sobie leci. Pszenica ogólnie 1300 chyba niecałe, 1200. Nie, 1500 prawie, to trochę będzie w zarobku. Nie wiem, który był wagon większy, tam chyba z tyłu był, ale chyba tak ogólnie nie wejdziemy wszystkiego na znaczy byśmy nie wzięli tak jeden wagon. Tak mi się zdaje. Takiej potężnej ilości. Tak mnie się zdaje. Tam jeszcze zostanie jeden, no ale powiedziałem, że tylko rzepak i słonecznik leci. No bo tam naprawdę już nie ma co wziąć więcej.
Te pociągi troszeczkę są przymałe na moje teraz możliwości. Więc czekajcie, wszystko wziąłem. Czekajcie, a czemu nie wysypałem? Czy przestawiłem się niechcący? Ej, jak pójdę? Nie może mi więcej wejść? Aha, no tu może gdzieś zostawiłem to 7 ton, 6 ton niecałe. Dobra, to już jest mało ważne. Może tutaj jeszcze mi wejdzie, ale tutaj nie mam, widzicie? Tutaj mamy tylko słonecznik, więc jeszcze słonecznik sobie wleci. No, ale ten słonecznik na pewno wejdzie mi w całości tutaj. Na pewno, więc mamy 161 tysięcy litrów pszenicy wraz z 400 idealnie praktycznie równymi ilościami. I tu możecie zobaczyć mój zarys tego pola. Jest konkret. Nie powiem, wypożyczyłem sobie maszynę taką do przeorywania, <clears throat> żeby to szybciej nadgonić sobie, żeby poza odcinkiem, żeby to już miało lepiej, ale tak naprawdę widziałem z godzinę to chyba lekko, żeby przemyśleć, jak tam to porobić. No i najbardziej się dziwiłem, że na tym polu właśnie można było sobie tak ładnie połączyć. Praktycznie zostało to, nie wiem, jeziorko, czy jakby to tam to nazwał, że został tu ciągnik w ogóle od powiększania, więc naprawdę troszeczkę to będzie. Oczywiście też całe pole trzeba będzie powapnować, tak samo, więc trochę roboty będzie mi czekało. Tutaj pole czeka na ziemniaczki, prawdopodobnie. Chyba że dzisiaj uda nam się kupić to pole jeszcze, zobaczymy, ile będziemy kasy mieli. Korci mnie bardzo takie pole, żebyśmy mieli ten już kawałek praktycznie wykupiony, bo tam jest bawełna zebrana. I fajnie by było, jeśli nam się udało to jeszcze dzisiaj zakupić. Ale to jest kwestia tego, jak nam to zapłaci za, oczywiście, proszę Państwa, za nasze zbiory, które właśnie teraz w tym momencie wywozimy. Jestem ciekaw, trochę być z jednej strony dla Was źle to zrobione, że dopiero przed odcinkiem, znaczy teraz w trakcie odcinka i nająłem pociąg i tak dalej, i tak dalej, zasypywałem, ale nie miałem czasu, żeby ogarnąć tak szybko sobie wszystko, ogarnąć wszystko, przygotować, ale myślę, że tak nie będzie takiej straty. Jest 15 minut odcinka, więc nie jest tak źle. Tutaj oczywiście moje rzepaczki, trawa rośnie, wszystko jest. No praktycznie będzie popatrzyć, to już jest większość pól chyba moja.
Tak mnie się zdaje, bo teraz jesteśmy tu, gdzie jest pociąg? Tak, tutaj jest tak samo, bo jest kukurydza. Tutaj jest mój rzepaczek, który pięknie rośnie. No, kukurydza na ziarnówkę, idealna sprawa. Pole uprawione tam już jest. Właśnie, ale patrz, uprawione, zaorane już jest. Na New Holland sobie tam stoi, no i zdążyłem. Po prostu, wiecie, no, teraz jest taki speed, można powiedzieć, pod tym względem, żeby po prostu zrobić jak najwięcej i żeby te codzienne, te daily, można powiedzieć, w pewnym sensie z farminga było 353 604. Mamy idealnie. Więc ja się tepnę. Mogę tu odwiedzić? Mogę odwiedzić. I tu patrzcie, jest bawełna, tak? Patrzcie, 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 patrzcie. Pięknie, ślicznie, idealnie. To praktycznie można powiedzieć, że dużo powiększania nie będzie, bo tu nie będzie nawet aż takiej możliwości chyba mocnej. Ale kupujemy. Kupujemy, zobaczymy później, ile będzie można sobie jest powiększyć. No i podejrzewam, trochę się boję tego, że może zostawię sobie te pole, te mniejsze tutaj po bawełnie pod ziemniaki, bez powiększania na razie. Bo szczerze, boję się trochę tych ziemniaków robić na całości. Czyli tu i tu. A to zobaczymy, co będziemy myśleć. Nie to na ten owiec sobie tu zasięg, nie, owiec tu był, więc trochę też tak lipa. Zobaczymy. Będziemy myśleć. Na razie się tepniemy potem do Rostala oczywiście. Lecimy. Powiem tak. Dość intensywny sezon pod względem zakupów pól, bo naprawdę pocisnąłem w te pola, ale jeszcze nie kupiłem tych pól, które właśnie chciałem. Widzicie, niby martwiłem się pod względem pieniędzy, że nie będę miał pieniędzy na te pola, które właśnie planowałem, te dolne, tak powiem. Ja już któryś raz po kolei się powtarzam na te. Ale powiem szczerze, jeśli teraz pokupowałem tak, to pole, kupiłem te już jest łąka, to będzie z kiszonki, zarobek będzie z, ewentualnie jeśli nie w tym sezonie, no to w kolejnym to kupimy już na 100%, żeby troszeczkę urozmaicić sobie rozgrywkę, więc ja się tam nie spinam. Z początku, powiem szczerze, z początku się trochę spinałem, żeby tam na siłę kupywać te pole, kupywać, ale szczerze, ja muszę sobie, mam telefon tutaj, chcę polecić jedną rzecz.
Chcę polecić, zobaczyć, polecić jedną rzecz. Dobra, 20 tysięcy dostaliśmy, tak? Na szybko liczę. No nawet i 30. 20 tysięcy. 20 tysięcy razy 24. Teraz jest październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Razy 5. To jest 2 400. 2 miliony 400 powinniśmy dostać za przewinięcie do marca. Więc będzie ciekawie. Naprawdę będzie ciekawie. No bo tak wstępnie 2 miliony chyba 400 czy 2 miliony 600 kosztuje tamte pole, więc... A tak, zostaje sobie, bo już na pewno nie będę miał co teraz kupywać. Będzie teraz kolejne sprzedawanie właśnie kukurydzy, znaczy kukurydzy, znaczy ziarnówki po prostu, więc tutaj też nie ma co się spinać. Naprawdę. A jeszcze czekajcie, ja sobie tak patrzę, tak sobie robię na szybko, ale chcę się upewnić, ile dostaliśmy. Ile dostaliśmy za jedno przewinięcie? 22 tysiące. 22 tysiące. Luksus. Tego przychody, to wszystko no robi fenomenalną robotę, więc naprawdę teraz 2 miliony 400 to jest do wiosny. Może by powiedzieć, że zabójstwo trochę tej serii, że wiatraki, że panele. Ludzie, to jest dla mnie przyjemność kupywania tych paneli i tak dalej, więc ja z tego nie rezygnuję. A że nagrywam, może wam to kłóć trochę w oczy, no ale przede wszystkim to też ma być dla mnie główna rozrywka. A że to nagrywam, no to mi się podoba to, że wam się to podoba, ale idę swoim tokiem i myślę, że pozytywnym tokiem właśnie rozgrywki, że jednak nie zamrażam tych pieniędzy, bo faktycznie patrząc, ja mało co trzymam pieniędzy na koncie. Ja cały czas coś pieniędzy wydaję, praktycznie non-stop. Ja nigdy praktycznie nie mam pieniędzy na koncie, bo non-stop nasuwam, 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 nasuwam. Kupuję multum rzeczy. Ale tak patrząc naprawdę racjonalnie, jak ja potrafię teraz wyciągnąć z paneli, nie paneli, przepraszam, wiatraków 100, 100, czekajcie, 69 tysięcy chyba bodajże to tak mi daje. Sobie zobaczę, tak do pewności policzę. Nowa produkcja, generatory 67 600, 680, to jest tak, razy 24, kurwa, nie 24, razy 12. No i tak mogę sobie razy 2 wziąć. 1 600 000 to jest samych wiatraków w tym momencie. Więc to tu więcej. Tutaj nie ma co się bawić, nie ma co się szczypać pod względem wydawania pieniędzy, pod względem kombinowania, bo tu o to chodzi, tak? No, o to chodziło, żeby tu kombinować. Teraz jest chyba 164 bądź 5 odcinek, nie wiem dokładnie. Dużo dało teraz, że te codzienne odcinki wlatują. Ale wiecie, chciałem dobić do 250 odcinka, 250 odcinka, a się to się skończy. Prawdopodobnie teraz przez to, że postawiłem te panele, jeszcze, żeby was nie skłamać, postawiłem jabłonki, chyba coś w tym stylu. Czyli dodatkowa produkcja znowu, na którą wydałem chyba też 100 koła. Nie ukrywam. Ale to trzeba, no. Trzeba kombinować tutaj, żeby po prostu móc zarabiać dobre pieniądze, tak? No z pola polami, ale jednak jakiś tam dochód pasywny też musi być właśnie w tym w to wrzucony, tak? Więc ja się cieszę. Tak, teraz kolejny odcinek, nie wiem, może tę oprawę jakoś zrobię po, nie wiem, po soi może, ponieważ no nie będę miał teraz pomysłu, czy zaraz jechać po kolei, od razu, z tym, z kukurydzą, kurwa, nie mogę się powiedzieć. Czy zjechać za kukurydzą, czy właśnie zrobić lekki postój i zrobić coś innego. Nie wiem, może łąka będzie jaka gotowa do zbioru, też tego nie wiem. Więc może tam byśmy mogli zrobić ewentualnie. Kurwa, tam to mi nie pokazuje to. Trawa. No to będę zbierał, no. Więc jest idealnie. Gdzie można zrobić najwyżej ten okosy. Dobra.
No. I to jest nieźle. Naprawdę nieźle. Mówię, no końcówka naprawdę fajną robotę robi. W tym farmingu. Naprawdę fajny powinien zrobiony. No będziemy dojechać do końca. Będziemy skończyć odcineczek. No teraz mniej więcej praktycznie mogę mówić. Na pewno następny odcinek będzie kukurydza, jakby tam jest pszenicę. W farmie, czyli i będzie lelunia. Więc myślę, że będzie luz. Na pewno będzie luz. Żeby naprawdę to zrobić jak najlepiej. Nie zrobić, bo za jednostkę tak powinniśmy trochę kasy zarobić. Mi się zdaje. Dlatego to nawet będzie dość sporo. No to nie wiem, mamy z 200 tysięcy powinniśmy, 200 tysięcy to powinniśmy lekko sobie zebrać. Tej kukurydzy. A zobaczmy na tym odcinku. Bo ty, co nie miałem. Ale być jeszcze odcinku to było na. Jeśli tak już nie się spodobał, też łapkę w górę, komentarz, nie do oglądania i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.